Siemanko ludzie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio, a dzisiaj sobie zagram w Super Hexagona, w grę, którą mogliście kiedyś zobaczyć chociażby u Master Czułka na kanale, teraz zobaczycie ją u mnie, kiedy on ją przechodził.
Begin.
E, I nie przeszedł zbyt daleko, powiedzmy sobie szczerze, starał się tam jak tylko mógł.
Line.
I ja troszeczkę też się postarałem, trochę sobie posiedziałem nad tą gierką i dzisiaj ja wam pokażę, jak ją przejść i tak dalej.
Triangle.
O co w niej chodzi, jeszcze nie załapaliście? No... Kurczę, chodzi po prostu o to, żeby przejść. Jesteście małym trójkącikiem, którego zadaniem jest wydostanie się z Królestwa Heksagonów, z Królestwa tych sześciokątów, po prostu przechodzenie przez ich brakujące boki.
Square.
Wydaje się to stosunkowo proste, ale takie nie jest i to naprawdę jest niezłe. Mózgoczem. Ale tego, się sami zresztą przekonacie, jak będziecie oglądać uważnie.
Pentagon.
Dum, są trzy poziomy. Trudny, trudniejszy i najtrudniejszy, no... No to powiedzmy sobie szczerze, że za prosto to to nie będzie, szczególnie jak na pierwszy raz. I
Hexagon.
muszę tutaj was ostrzec, że oprócz tego, jak na samym początku było ostrzeżenie, że jeżeli ktoś tutaj za bardzo um, nie może patrzeć się na takie błyskotki i tak dalej, to jeżeli ktoś jest łatwo uzależniany od gier, również nie powinien w to grać, ponieważ to chol... O, fuck!
Triangle.
Kurde! Chciałem przejść daleko, ten pierwszy etap się nie udało, ale będziemy przechodzić dalej, po kolei pokażę wam wszystkie etapy, jakie przejść.
Begin.
Muszę się pochwalić, że cokolwiek potrafię w tych grach robić, a nie tylko grać w Minecrafta i jakoś muszę je porządnie <laughs> przejść, żeby sobie poprawić samoocenę. Um, kontynuując dalej, jak mówiłem, że ta gra niesamowicie uzależnia, ma ona po prostu świetną muzykę, do której można dęsić i robić wszystko, gdyż jest taka spazmatyczna, taka arcade'owa, taka fajna, ja lubię taką muzykę.
Line. Triangle.
Jeżeli macie taką muzykę, to mi podeślijcie, bo ja często gram Hexagona i się męczę, próbując go przejść, tylko po to, żeby sobie posłuchać tej epickiej muzyki.
Square.
Zatem w tym materiale nie zobaczycie mnóstwo rage'u ode mnie, gdyż tą grę, gierkę sobie ogarniam, ale każdą następną gierkę, o, może macie dowód przynajmniej, że tego, że to nie jest gotowe nagranie, tylko ja to przechodzę, ale każdą następną gierkę tego typu podsyłajcie mi w komentarzach, jeżeli macie takie trudne gry, yy, to będę przechodził całkowicie na ślepo, żebyście widzieli trochę mojego rage'a i tak dalej, a w Hexagona musiałem wam w końcu pokazać.
Pentagon.
No, kurde, nie po to grałem trzydzieści ileś jego godzin, żeby teraz e, nie potrafić go przejść, co nie?
Hexagon.
I ogólnie jest poziomów w Heksagonie dziewięć. Jeden podstawowy, ten pierwszy co widzieliście, później ten niebieski, a później z niebieskiego robi się o, czerwony. Następnie jest ten zielony, który przed sekundą przeszedłem, ten biały co teraz przechodzę, a potem co teraz będzie jest taki różowy. Następnie zielony, on jest już taki ostro się tutaj bania kręci po nim i tak dalej. Zresztą, zresztą za sekundę go zobaczycie. A po nim jest taki przedostatni szary, który, wow, to żeby mieć tam chociaż dwie sekundy, dwie sekundy głupie, to musiałem grać z pół godziny, naprawdę. A już wtedy ogarniałem Hexagona i tak dalej, bo przecież musiałem przejść ten zielony, co nie?
Bom. Jeju, mi też się zaczyna już powoli w głowie. O, fuck! Kręcić w głowie. Kurde, chciałem pokazać wam te różowe, ale wam nie pokażę. Przejdźmy teraz do zielonego. Hexagones. Hardness test. Nie, to jest hardest. Hardness test to jest ten ostatni. Przy tym coś by... przydałoby się, żebym się już trochę bardziej skupił. Jeżeli w ogóle tego... O! Nie, no na poważnie przeszedłem o tak, że nawet tego nie przeszedłem beznadziejnie. Brawo, Mandzio. Jeżeli w ogóle e, was zainteresuje ta gierka, będziecie chcieli spróbować własnych sił, to możecie ją dostać na Steamie. Ona nie jest droga, chyba trzy euro kosztuje. Coś w tym... O, no, cholera jasna, Mandzio, nie lam. Ogarnij się. Ona chyba tylko trzy euro kosztuje, zatem to raczej bez problemu ją sobie moglibyście sprawić. I spróbujcie ją sami przejść, spróbujcie się w nią nie wciągnąć ewentualnie... No! O. Spróbujcie się sa <laughs> sami w nią wciągnąć, sobie troszeczkę w nią pograć i tak dalej, gdyż naprawdę warto. Jest też darmowa wersja Open Hexagon, ale ona nie ma takiego fajnego lektora i tak dalej. Jeżeli będziecie chcieli, mogę to nagrać. Open Hexagona ja nie grałem dużo, zatem byłoby to troszeczkę na ślepo, bo nie wszystkie poziomy znam i tam jest dużo więcej poziomów. Tam jest tego, muzyka z outra Multiego i z outra mojego również. Bo Ades, y, Boże, Maze of Mayonnaise tam gra. Są levele do tego stworzone. Teraz będę trochę ciszej, chcę sobie też muzyki posłuchać, no kurde. Mam prawo przecież słuchać muzyki. Szczególnie, że chyba za tym podejściem wreszcie mi się uda przejść ten zielony. A potem zielonym jest od razu szary, zatem... O, dobra, jeszcze piętnaście sekund. Są trzy. Line, Square, Pentagon. dwudziesta, trzydziesta i czterdziesta piąta sekunda. Jest heksagon, sześćdziesiąta sekunda. Właśnie ta lektorka nam mówi, w której sekundzie jesteśmy, tak mniej więcej, bo jak spojrzycie na licznik przy takim szarym, to wtedy już przewalone i to jest właśnie szary poziom! Zatem tutaj już naprawdę się zaczyna prawdziwy mózgotrzep i... A! O, fuck, przegrałem. Tutaj się naprawdę zaczyna już prawdziwy mózgotrzep i wiecie co, nie będziemy oglądać tego intra, przejdźmy od razu do szarego i teraz pora na, no, kręgiem complete. Dobra, wiem, ukończyłem niby grę, ale ja chcę ją ukończyć tak na poważnie i pokazać wam outro. Ponieważ outro też jest fajnie zrobione, pokazuje ono wszystko po kolei i teraz się zaczyna prawdziwy mózgotrzep. Jeżeli gracie... O, no i tutaj będę często ginął. Jeżeli w ogóle graliście wcześniej w Hexagona, to wiecie, że to jeżeli się troszeczkę pogra, to tak od tej gry się nie kręci w głowie, ale od tego to za każdym razem każdemu się może zakręcić, bo to jest po prostu tragiczny poziom. O god, i jeszcze do tego jest ten finalny potem. O, może to uda mi się wam pokazać, a może nie. O, ku, o fuck, było blisko. Ale dobra, udało mi się. Go. Najgorsze to są takie, że muszę na prawo, na prawo, a później na lewo, na lewo. Najprostsze to są te w kółeczko oczywiście. Tych też nie lubię. O, fuck! Dobra, daliśmy radę. Okej, czterdziesta piąta sekunda. Mandzio, nie spieprz tego! Mandzio! No już myślałem, że tego. Że mi się uda to ukończyć. Fuck! Uf, close.
Line.
O, wiecie co, jaki jest ten... Poczuję, jeżeli sp- spróbujcie zagrać tą grę, bo jest jedno świetne uczucie. Jeżeli się tak męczycie, długo próbujecie przejść i nagle tak się skapniecie, fuck, jak ja jestem daleko, zaraz przejdę, to wam serce staje. Dosłownie. Później jak już przegracie, <laughs> bo zazwyczaj wtedy przegrywacie, to macie takie, takie, takie jest, tego, rozluźnienie tego serca, takie o, fuck! trzydziesta piąta sekunda. Nie, jeszcze nie jestem taki wkurzony, jakby to była tak ostatnio pięćdziesiąta, okej, bym się na to zirytował, jak poprzednio. Close. No, ale właśnie ten uścisk jest po prostu fajny w takich gierkach. W takich trudnych. Ja nie lubię prostych gierek. O, no, cholera jasna, no Mandzio, postaraj się trochę, fuck. No. <laughs> Mandzio, postaraj się trochę, jeb, proszę, jedna sekunda. <laughs> Brawo. Dokładnie o to mi chodziło, wiesz. W ogóle ja się złoszczę tak na siebie i tak dalej, a jestem przekonany, że już parę, pewnie siedemdziesiąt procent osób nie dotrwało do tego momentu, gdyż ta gra po prostu powoduje u nich zbyt duży oczopląs i mózgotrzep. O. No. Nie, teraz to tego, zaraz będę robił tragiczne cięcia tragizmu. Tragiczne cięcia tragizmu są okropne, zatem lepiej, żeby do nich nie doszło. Teraz powinienem to przejść. Mam nadzieję. Jak nie, to będę zły na siebie. O, fuck! Nie! Jak teraz tego nie przejdę, jak teraz tego nie przejdę, bo nie, jak teraz tego nie przejdę. Możecie mnie cisnąć w komentarzach. To jest moja ostatnia szansa. Bez cięć. Zobaczymy, czy ją zmarnuję. Dobrze, fajnie, Ksylax, co ty... Ja nawet nie wiem, Ksylax, co ty grasz, nie mogę spojrzeć teraz za bardzo. Fuck. Close. Tu, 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 tu. No! Nie, dobra, załóżmy, że tego nie widzieliście. Załóżmy, że tego nie widzieliśmy. O, tego też nie widzieliście. <laughs> Załóżcie, że tych dwóch ostatnich prób nie widzieliście. O! O! Okej, dobra, mamy to. Tum, tum. O, no, no. Mandzio już tak blisko, nie spieprz tego, nie spieprz tego, no proszę cię, człowieku, stary, dasz radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Jest, kurwa, jest! Dobra. To teraz... No, <laughs> pięć sekund mi się udało, ale teraz pora na intro, na outro raczej. Przeszliśmy Super Hexagona, pokonałem jedną z najtrudniejszych gier na świecie. Kto pokonał najtrudniejszą grę na świecie? Ja pokonałem. Na co mi się za to zasługuje? O, to! Chcę, jeżeli wam się podobało, spodobała wam się gra i ją spróbujecie, dajcie lajka pod filmem i... No cóż, chyba sobie teraz obejrzymy razem outro, to chociaż nie ono jest długie trochę. Nie no, puszczę wam je do końca, oczywiście nie będę wam outro wyłączał z gry, ale dziękuję wam za oglądanie, cieszę się, że moje trzydzieści dwie godziny treningu tej gry nie poszły na marne. Jeżeli znacie więcej takich mózgotrzepnych, trudnych gier, to linkujcie mi w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Miłego oglądania outra. Cześć.